Boli nas główka. Ajaj. Maciuś!
Geluś, kurwa, jego w dupę mać, to jest.
Co ty masz? Ile masz pieniędzy? Pokaż to.
Czekaj, kurwa, chowam, bo ja jebie.
Kurwa ty, biznesmen.
Ile mnie to kurwa ludzi obserwuje? Zaraz wejdziemy. O kurwa, 340.
A ty tak bez live'a?
Co?
Ty tak bez live'a? Czy masz u siebie?
Nie mam live'a, ja we wtorki mam wolne.
A to tutaj podrywasz kobietę na pieniążki.
Szczerze, pierwszy raz wszedłem tu od 4... Nie od 4. Pierwszy raz wszedłem tu od 3 miesięcy i zobaczyć, co się zmieniło i powiem, kurwa, nic się nie zmieniło. Nie?
Jak, poczekaj, nie, przecież byłeś na Omegle. Gadaliśmy, poczekaj, z 2 miesiące temu jakoś, 2,5.
No my?
No, gadaliśmy na Ome, co dałem ci, przyniosłem ci ten kodeks ruchu drogowego i ci powiedziałem, że żebyś do mnie przyjechał, to ci dodam i zdasz prawo jazdy, to ty powiedziałeś, że mi nosem będziesz pianki prostował, czy coś takiego. Nie wiem, czy pamiętasz, najebany byłeś chyba wtedy.
No to nie, to może 2 miesiące, no ale długo tu już nie wchodzę, długo, długo. No przynajmniej kurwa więcej niż miesiąc, nie?
No.
Nie robię omega, bo tu się nic nie dzieje.
Kurwa, właśnie zamuła się zrobiła na tym Ome, jeszcze nie wiem, z pół roku temu było zajebiście, a teraz to, żeby znaleźć kogoś ciekawego, nie wiem, ja jak robię tak codziennie to Ome, bo robię codziennie od 2-3 miesięcy, to mam ten problem, że wszyscy o, Geluś, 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 nie da się strollować nikogo, no nie? A ja nie lubię tak sobie porozmawiać, tylko tam lubię potrolować tych ludzi w jakiś sposób ciekawy, żeby, wiesz, coś się działo.
Mhm. Pierwsze pytanie. Machonka lubisz? Nie lubisz. To drugie pytanie. Koksa Dawida lubisz? Nie lubisz. Dobra, chuj, nieważne. <laughs> Jak to jest kurwa udzielać odpowiedzi, gdy się kurwa nie udziela odpowiedzi? <laughs>
Odpowiedź sama się nasuwa. Pierwsze pytanie.
Wiem o co chodzi, no.
Machonka lubisz? Nie lubisz. <laughs> Drugie pytanie. Dawida Koksa lubisz? Nie lubisz.
Nie wiem, no nie, no do niego kurde, do Dawida Koksa, tak nie wiem, bezstronny jest, neutralny jest.
Znaczy ja to tak do Machonka w sumie jestem bezstronny.
Ale za Machonkiem nie przepadam, dla mnie to pizda i pała życiowa jest, kurwa, nic nie potrafi, pizda, kurwa, no.
Machonek? Kurwa.
Nie potrafi się przyznać, skurwysyn, wiesz, tak ci powiem. Nie lubię go za to, że jest pizdą jebaną. Niby facet, niby jaja ma między nogami, ale kurwa tych jaj nie widać. Chujem jest pierdolą, pała jebana. Wiesz, o co mi chodzi, kurwa. On nie potrafił się, kurwa, przyznać, skurwysyn.
No wiem. Kurwa.
Udawał głupka, że nie wie, o co chodzi, a tak naprawdę on powinien być, kurwa, w środku, kurwa, wojny, w środku ognia. On powinien się znajdować, a nie ja. Ja wiem, że, kurwa, wywodzę się z tematów, kurwa, sprzed 2 lat, ale no taka jest niestety prawda smutna, no niestety nie nagłośniona. Ubolewam nad tym. Gdyby mi się chciało, to bym, kurwa, to nagłośnił, kurwa, w 2 sekundy. Ludzie by go rozjebali, by spierdalał do Norwegii. Ale nie jestem chujem, więc tego nie nagłaśniam. Tak.
Znaczy no wiem, o co ci chodzi. Ogarniam mniej więcej.
Nie jestem zawistną pałą, wiesz. Wiem, że się kurwie należy się mu, kurwa, ale nie jestem pałą. Może kiedyś, kurwa, zdecyduję postąpić inaczej, no ale na ten moment jednak wycofam, nie?
No.
Prawdziwy kiedy nie.
Ojoj. Za bardzo się chyba rozgadał góralek.